Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować przegląd tygodnia, czyli naszą poczekalnię. Cztery wnioski o azyl, cztery radiomagnetofony uratowane przed zniszczeniem. Każdy z nich yy, innej firmy. Są i małe, i duże, dwukieszeniowe, i jednokieszeniowe. Yy, oczywiście radioodbiorniki niepodłączone, jeszcze nie sprawdzone. Właśnie będziemy to robić, ażeby Państwu zaprezentować, co tutaj nam się udało do nas przywieźć i co najprawdopodobniej trafi na nasze półeczki. Prąd mamy podłączony. Kabelek załączymy nasz pierwszy egzemplarz. T E C czterdzieści dwadzieścia osiem. Mały radiomagnetofonik. Żadnej reakcji tutaj na razie nie widzimy. Prąd doszedł, ale radio zaszumiało. Coś tutaj się dzieje. Więc nie jest całkowicie, że tak powiem, pozbawiony życia. Antenka niestety, no niestety, złamana. Nie wiem, dlaczego tak często są te anteny połamane, że ludzie jakoś szybko je składają, czy coś robią, że muszą zawsze łamać. Szkoda, bo antena jest jednak takim elementem wizualnym, który w całości zawsze ładnie wygląda. No cóż, mamy tutaj jakieś stacje prawdopodobnie może do zmiany, bo tutaj na razie oprócz szumu, no próbuję coś złapać, radyjko być może nie jest zbyt mocne, więc pewnie tylko próbuję coś tam odnaleźć. Napisy jeszcze powycierane dość do umycia, stąd też y, ciężko tutaj nawet rozszyfrować w tym momencie, co mamy. Ale o, teraz będzie, zdaje się, F M. Zobaczymy, czy teraz coś się wydarzy. No, coś tutaj szumi, coś raczej odbiera. Głośniki grają prawy i lewy, więc jest to dobry znak, że końcówki chodzą, kanały obydwa sprawne. No cóż, magnetofon mamy również tu. Włożymy kasetkę i zobaczymy, czy tutaj się coś wydarzy. Gdzieś tu mamy start. No, jak widać, ruszył. No, dźwięku tutaj na razie żadnego nie mamy, też nie bardzo go chcemy używać, ale Ale kaseta ruszyła. Przewijanie do tyłu też. Do przodu nie bardzo. No, paski. Cóż innego mogłoby być, jak nie paski w tak, tak starym sprzęcie. Ale elektry-, elektronicznie jest sprawny. Do wyczyszczenia. Zobaczymy, czy, czy będziemy paseczki wymieniać. Jak go umyjemy, wyczyścimy ładnie, podejmiemy decyzję co do jego dalszej ewentualnej reanimacji. Ale magnetofon wydaje nam się bardzo ładny. Tego modelu jeszcze nie mieliśmy, więc nie jest to model, który się, że tak powiem, trafia nam po raz drugi czy, czy trzeci czasami. To jest pierwsza sztuka, a więc na pewno azyl otrzyma od nas. Drugie radyjko, czy radiomagnetofon, jakby to powiedzieć dokładnie, to jest Radiotone, firma niemiecka, bardzo mało znana. Wzięliśmy ją, wzięliśmy to radio ze sobą właśnie ze względu na, na to, że jest to firma, której też nie mieliśmy jeszcze innych egzemplarzy tej firmy, więc jak widać jest też brudny. Czy zniszczony, to się okaże dopiero jak dostanie, jak to się mówi, szmatkę i wodę, co jest obtarciem, a co jest tylko po prostu zwykłą farbą czy, czy pisakiem jakimś. Podłączymy mu tutaj prąd. Gdzie on tutaj ma? A, z tej strony. Podłączymy prąd. OK. I zobaczymy, czy on się nam tutaj gdzieś odezwie.
Jak wyglądało wystąpienie Harry'ego?
O!
Przemawiając podczas charytatywnej uroczystości, książę Harry wyraźnie dał do zrozumienia, że nie jest zadowolony z zaistniałej sytuacji.
Ma ładne wychyły diodowe. Okazało się, że nawet sprawne.
Nadal chciał reprezentować królową, ale okazał
Radyjko chodzi. To już jest dobry znak. Cieszymy się bardzo, jeżeli elektronicznie są te sprzęty sprawne, bo jest to mniejsza ingerencja, nie trzeba dużo inwestować w ich ewentualną naprawy, gdyż przypadki trudne, które są uszkodzone elektronicznie, gdzie trzeba naprawdę poważnej ingerencji, no to musimy jednak wspomagać się naszymi przyjaciółmi, którzy bardzo chętnie oczywiście to dla nas robią, no ale no jest to też często pracochłonne. Drobne naprawy, wszelkiego rodzaju serwisy, właśnie paski, takie tam rzeczy, to staram się robić zawsze na miejscu, sami, bo a, że to bardzo lubimy, a dwa, jest to oczywiście dla nas najprostsze rozwiązanie. Dobrze, mam magnetofon. Zobaczymy, czy tutaj coś zadziała. Kasetka. Cofanie działa. Ups.
Przewijanie do przodu pomału, bo pomału, ale okazuje się, że przy włączeniu stopu otwiera się jednocześnie kieszeń. No, może wyrobione, może... No, ale magnetofon ruszył. Pasek widać, że ledwo ciągnie, moim zdaniem, ale, ale chodzi. No i od razu wyrzuca kasetę. Taka mała niespodzianka. Tutaj mamy jakąś kasetę, którą dostaliśmy jakby z nim razem. Opolska noc kabaretowa. Tesco. Ciekawe, czyli sprzęt był używany w Polsce, skoro jest w nim polska kaseta. I no, cisza. Ten magnetofon raczej nie przewija za bardzo, cofanie działa. Play nie bardzo. No, ale wiemy, że to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to również tylko i wyłącznie pasek. Sprzęt jest z lat osiemdziesiątych, a więc no, te paski nie były przewidziane na tak długą żywotność, tym bardziej, jeżeli sprzęt był przechowywany w warunkach bardziej garażowych czy piwniczych niż, y, domowych. Ale jest srebrny, co jest oczywiście zawsze, można powiedzieć, atutem tych sprzętów, jeżeli jest to nie kolor czarny, gdyż srebrne zawsze są bardziej y, popularne, bardziej się moim zdaniem podobają. Więc jeżeli dostanie trochę szmatki i wody, myślę, że odzyska swój blask. No, widać, że ma tutaj jakieś uszkodzenia mechaniczne na, tych aluminio-, na tej aluminiowej tutaj płytce. Tego już się usunąć jakby już nie da, więc jakieś tam drobne szkody pozostaną. Ale moim zdaniem, jeżeli uda się go doczyścić, na pewno nie będzie wyglądał źle, a jest to też, no, można powiedzieć, firma taka bardziej niszowa, więc yy, będzie można o niej coś napisać, coś postawić obok tego sprzętu. No, na pewno nie jest to tak popularna rzecz, tak popularny sprzęt jak Philips czy Sharp. Dobrze, odkładamy go na bok i idziemy dalej. Tutaj mamy markę Crown. Jest to znana marka, gdyż w Polsce mieliśmy magnetowidy tej firmy, więc ta firma na pewno jest dla wielu osób znana. Jest to mały radiomagnetofonik dwukieszeniowy, srebrny oczywiście i moim zdaniem ładnie wykończony, ładnie, ładnie zrobiony. No ma też swoje wady, poobcierany gdzieniegdzie jest, brudny do, do umycia, Ale mi osobiście on się bardzo, bardzo podoba. Zobaczymy, czy również zadziała. Mamy prąd i spróbujemy gdzieś znaleźć jakieś funkcje. Dobrze, tutaj mamy radio. Jest. O, antenka cała. A więc radyjko gra. Bardzo fajnie. Potencjometry, potencjometry nawet, jakby powiedzieć, niespecjalnie trzeszczą. O, to też ciekawy objaw, bo najczęściej te potencjometry podczas ich używania bardzo, bardzo trzeszczą. Te, te nie, nawet głośności. No to dobry znak, dobry znak. Dobrze, tutaj znajdziemy teraz magnetofon, bo on ma wejście, widzę, na gramofon i zewnętrzne, ewentualnie na C D lub coś podobnego, czyli ma dwa osobne wejścia, no i ma magnetofon tutaj. Dobrze. Ups, tu mamy małą niespodziankę, bo kieszeń jest zablokowana. I to zablokowana dość poważnie. O, nawet rzekłbym obydwie. No cóż, to tutaj więcej już niestety nic nam nie uda się sprawdzić. Nie będę się tutaj nad tymi kieszeniami pastwił, bo prawdopodobnie zostały zablokowane, bo głowice musiały, ktoś musiał je włączyć, paski pewnie są słabe. Głowice wyjechały do góry i już nie opadły. O, udało się. Tu się udało. Zaskoczył jedna, a tu spróbujemy ten sam manewr. O, słychać, że, że magnetofon chodzi, znaczy silnik, ale głowica najwidoczniej nie opada. Stąd też brak możliwości otwarcia tej kieszeni. Ale tu w zasadzie tak to działać nie może, bo tu jest głowica, nie może tego blokować z tego, co widzę z tej kieszeni. A więc jest przyblokowana. O! Jest, ruszyło. Udało się. Najwidoczniej był tak bardzo długo nieotwierany, co zresztą widać, że w środku jest strasznie zakurzony, brudny. No i oczywiście tutaj nic nie działa. O! Udało się. Proszę Państwa, ciekawostka. Pewne rzeczy ruszają, czyli on jest po prostu No, przed chwilą coś się tu działo, teraz już przestało. No, prawdopodobnie stawiam na paski. Być może się raz obróciły, no i na tym stanęło. Ale ciekawy jestem, czy uda się to otworzyć ponownie. Tak, teraz, teraz kieszenie już chodzą, czyli nie będzie problemu z jego otwarciem, gdyż jeżeli kieszenie są zablokowane i będziemy próbować otworzyć ten magnetofon, to jest to ogromny problem, gdyż kieszenie trzymają i nie pozwolą zdjąć całego panelu przedniego, gdyż jest, gdy kieszeń jest zamknięta, blokuje się na mechanizmie i jest bardzo poważny problem, aby rozebrać cały magnetofon w przypadku zablokowanych kieszeni. Więc yy, przyznam się szczerze, że serce to mi trochę zabiło szybciej, jak zobaczyłem, że nie mogę tych kieszeni otworzyć, bo wtedy miałbym poważny problem z jego mm, otwarciem. A yy, otwieranie na siłę kończy się najczęściej tym, że coś musi, że tak powiem, ulec uszkodzeniu. No i wtedy ta naprawa jest zdecydowanie utrudniona, bo trzeba coś znowu kleić. I cieszę się bardzo, że te kieszenie yy, udało się otworzyć, bo w takim razie będzie go można rozebrać, paski najprawdopodobniej wymienić, bo uważam, że jest to sprzęt na tyle ładny i, i zadbany, że dobrze byłoby, gdyby te paseczki również zostały wymienione i gdyby on działał całkowicie łącznie z radiem. Antena jest też cała, więc nie potrzebujemy tutaj wymieniać anteny. Kabelki z tyłu mamy tutaj na takich wtykach cinczowych. Nieuszkodzone kable są w całości. Uważam, że jest to bardzo, bardzo ładny, malutki radiomagnetofonik, który na pewno u nas też azyl otrzyma. No to przejdziemy do ostatniego egzemplarza. Jest to uh, poważny sprzęt. Sharp G F osiem sześć osiem sześć. Duży. Tego modelu nie mieliśmy. Mamy wyższe, niższe modele yy, serii G F Sharpa, ale tego osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć jeszcze nie mieliśmy, więc cieszymy się, że akurat nam się udało go trafić. No, widać, że gdzieś tutaj trochę mu farba już zeszła z osłon głośników. No, do odkurzenia, że tak powiem, poważnego na pewno. No ale zobaczymy, co powie elektronika w nim.
O, radio zagrało i nawet w obydwu kanałach. Czyli, czyli radio jest sprawne. Elektronika sprawna, w takim razie wzmacniacz, prądy. No i co ciekawe, oczywiście moja radość wielka, antena też jest w całości oraz mocowanie nie jest połamane anteny. Także bardzo, bardzo fajnie. No cóż, mamy tutaj magnetofon. Zobaczymy, co powie nam tutaj magnetofon. Jak go spróbujemy uruchomić. Tak. Tu mamy tejpa, dobrze. I robimy mu najpierw przewijanie. Przewija w jedną stronę, w drugą stronę. No i start. No widać, że no niestety pasek do wymiany. No i tutaj klawisze gdzieś robią jakieś dziwne dźwięki. No trzeba będzie go na pewno dobrze wyczyścić i zobaczyć, skąd te tutaj dźwięki się pojawiają. Mamy tutaj, co jest ciekawe, na pewno szukanie piosenek. Całe sterowanie. Zobaczymy, czy jeżeli włączymy przewijanie, tak, sam system, diody nam się zapalają, czyli system działa. No oczywiście, czy, czy cokolwiek znajdzie lub wyłączy, nie będziemy go aż teraz tak męczyć, bo jest to jego pierwszy próbny start w tym momencie, na pewno po wielu, wielu latach, więc zostawimy go na razie na całkowite czyszczenie. Kaseta jest, że tak powiem, też nie, nie najlepszej jakości. Używamy jej też głównie dlatego, że tej głowicy też jeszcze nie czyściliśmy ani nic przed, przed włączeniem, więc kaseta jest też taka sobie. Ale sprzęt widać, że tutaj chodzi, no tu się niestety nam nie obraca, a więc odpowiedź jest taka: pasek jest dobry, a iglerek jak zawsze w Sharpie do nawijania taśmy na pewno się zutylizował. A więc trzeba będzie wyjąć mechanizm i y, mamy taki stary patent dobry od już lat osiemdziesiątych, bo pierwsze Sharpy y, w latach osiemdziesiątych, które do nas trafiły, Już ten problem się wtedy pojawiał, więc używamy wentylka rowerowego zamiast tego iglerka, który był tutaj oryginalnie. Te wentylki się zawsze sprawdzały i na pewno w tym przypadku tak samo ten wentylek wystarczy założyć, ażeby taśma się zaczęła nawijać. Jak taśma się będzie nawijać, to oczywiście pojawi się i dźwięk, i, i nie będzie się ona wkręcać. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy te egzemplarze, bo żaden z nich się do tej pory u nas tutaj właśnie nie powtarza. Jest całkowicie pierwszym egzemplarzem w naszej kolekcji, a więc będzie można to uznać za uzupełnienie, a nie powielanie niektórych egzemplarzy, które oczywiście bierzemy, tak jak z poprzedniego odcinka naszego Philipsa, którego już w sumie mieliśmy razy pięć. Dwa daliśmy w prezencie już, bo po prostu on się dość często nam trafia, a nie potrafimy obok niego przejść obojętnie, więc zabieramy go za każdym razem ze sobą. A te, tak jak wspomniałem, mamy jako pierwszą sztukę z każdego modelu, więc będzie to u nas uzupełnienie. Dziękujemy bardzo za oglądanie naszego kanału. Zachęcamy do obejrzenia kolejnych odcinków, gdzie pokażemy te sprzęty już po, po wyczyszczeniu, część na, na pewno już po naprawie, oraz zaprezentujemy rzeczy, których jeszcze nie prezentowaliśmy, gdyż będzie to odcinek z płytami szelakowymi. Udało nam się otrzymać tego rodzaju płyty i również mamy do tego stary bardzo patefon, który zaprezentujemy i opowiemy historię zarówno tych płyt, jak i tego patefonu, bo jest to bardzo, bardzo ciekawa historia. Ludzie, którzy y, posiadali ten sprzęt, to bardzo ciekawi ludzie, opowiemy trochę, więc zachęcamy do oglądania kolejnego naszego odcinka i do miłego zobaczenia, do widzenia.